Witam na prezentacji tabletu firmy NTT. Tak jak widzimy, model oznaczony jest numerem NTT 528. Duże opakowanie, 8-calowy tablet. Zakupiony, drodzy, na początku, w pierwszym tygodniu czerwca 2013 roku w sieci sklepów MediaMarkt. Co możemy powiedzieć na temat ceny tego tabletu? No właśnie, cena dosyć ciekawa, ponieważ po podejściu w sklepie na półkę znajdujemy cenę 599 zł. No, dosyć zaskakujące, bo jeżeli tylko troszeczkę się postaramy, wysilimy i wejdziemy na stronę internetową www.mediamarkt.pl, to znajdujemy tam cenę właśnie tego tabletu, czyli NTT 528 i wynosi ona 399 zł i 90 groszy. No tak więc sami widzimy, jeżeli tylko troszeczkę się postaramy i zamówimy taki tablet przez internet, no to zaoszczędzimy 200 zł. No w jaki sposób możemy to, drodzy, jeszcze lepiej zrobić? No wystarczy, iż złożymy takie zamówienie przez internet z odbiorem w sklepie i płatnością również w sklepie. Czyli wystukujemy w domu, zamawiamy tablet, odbiór w sklepie, płatność w sklepie i po 30 minutach jedziemy do MediaMarktu, odbieramy taki tablet, no i oszczędzamy 200 zł. Oczywiście ceny podane to pierwszy tydzień czerwca 2013 roku, które z pewnością będą ulegały zmianie, ale jak na chwilę obecną jest to dosyć opłacalna opcja. Zaoszczędzamy 200 zł, zakupując tylko przez internet. No do tego polecam oczywiście zakupienie również gwarancji w cenie 49 zł. No zabezpiecza ona nas przed tym, jeżeli upuścimy na przykład przypadkowo taki tablet, rozleje nam się wyświetlacz lub też będzie inne uszkodzenie. W tym momencie zwracana jest nam gotówka i możemy zakupić inne urządzenie właśnie w markecie MediaMarkt. Tak więc serdecznie polecam taki zakup, no ale od Was zależy decyzja, czy chcecie zaoszczędzić 200 zł, czy nie. Na początek może zwrócimy uwagę, co podaje producent na opakowaniu tego tabletu. Tak jak tutaj możemy przeczytać na górze, procesor RockChip RK-3066 Dual Core 1.6 GHz, no to można powiedzieć, jak na chwilę obecną i przy takiej cenie tabletu jest to bardzo mocna jednostka. Wyświetlacz oczywiście 8-calowy LCD 1024 na 768, 5-punktowy dotyk. Karta graficzna ARM Mali 400 GPU, 300 MHz. Co możemy powiedzieć o RAM-ie? 1 GB RAMu. Jeżeli chodzi o pamięć wewnętrzną, tak jak tutaj mamy podane, jest to 16 GB. Oczywiście tablet pracuje na systemie Android 4.1. No, bateria też dosyć zaskakująca, bo 5000 mAh, a więc można powiedzieć, że wystarczy, mam nadzieję, na dosyć długą pracę. Wi-Fi oczywiście w standardzie BGN, Bluetooth 4.0, kamera na przodzie 0,3 i z tyłu 2 megapiksele. Jakie porty znajdziemy w tym urządzeniu? Znajdziemy tutaj port micro USB, slot micro SD, port mini HDMI, dosyć ciekawa opcja, aby podłączyć na przykład do telewizora i obejrzeć jakiś film w HD, głośniki, mikrofon i dwa czujniki, w tym jeden czujnik oświetlenia. Dosyć ciekawa opcja, stosowana w wielu telefonach. Fajnie, że i w tym tablecie jest ona zastosowana. No tak więc, drodzy, myślę, przystąpimy do odpakowania tego tabletu NTT 528. Zobaczymy, co znajduje się w środku. Staramy się delikatnie go odpakować i zaraz zobaczymy, co producent przygotował dla nas razem z tabletem. Jeszcze ściągniemy plombę zabezpieczającą. Tak jak widać, tablet nie był w ogóle jeszcze odpakowany. No mamy nadzieję, że nie znajdziemy tam w środku desek. Dobrze, odpakowujemy. Jest chyba i tablet w środku. Zaraz zobaczymy. O, tak jest. Mamy, drodzy, tablet zapakowany oczywiście w folię. Możemy go wyciągnąć. I to jest właśnie ten tablet 8-calowy firmy NTT. Tak jak widzimy z tyłu kamerka, przycisk zasilania, czyli możemy włączyć nim. Przyciski głośności znajdują się właśnie z tej strony, jeżeli to widać, czyli na tylnej części. Co możemy tutaj zobaczyć jeszcze? Slot, tak jak widzimy, slot na karty pamięci, port HDMI, port USB, wyjście na słuchawki i oczywiście zasilanie sieciowe plus mikrofon. Głośniczek znajduje się z tej strony. Zobaczymy, co producent dodał jeszcze w opakowaniu. Ciekawe opakowanie, w ogóle bardzo kolorowe. Można powiedzieć, producent postarał się, aby przyciągnąć klienta. Znajdujemy tutaj oczywiście ładowareczkę sieciową. A zaraz ją rozpakujemy. Oczywiście standardowa ładowareczka do sieci. I nie może zabraknąć również kabla USB.
Tak jak widzimy, z odpowiednimi końcówkami do podłączenia. Znajdujemy również kartę gwarancyjną i to chyba wszystko, co w tym opakowaniu możemy znaleźć. No tak więc, drodzy, podsumowując, od producenta NTT dostajemy w opakowaniu tablet 528 oznaczony takim numerem. W opakowaniu znajdujemy również zasilacz i kabel USB. No to to, co możemy powiedzieć wizualnie, jeżeli chodzi o odpakowanie tego tabletu. No mam nadzieję, że w najbliższym czasie przedstawię krótką prezentację działania tego właśnie tabletu.